O, jestem takim słodkim kotkiem, patrzcie na mnie! Miau, zostawcie łapeczkę, miau, proszę dla mnie jedną. Widzowie, zostawcie łapeczkę w górę dla takiego słodkiego kotka, jakim jestem. Ale mam słaby dom, patrzcie jaki mały. Mój dom jest taki słaby. Pff, no nie, chciałbym większy. Tom jest taki duży! Wow, ja też chcę taki, miau, chcę taki dom, żebym był lepszym, większym kotkiem. Chciałbym gdzieś mieszkać, ale na razie nie mam, więc spróbujmy to wybudować. Na razie mam 0%, 0 łapeczek. Czemu mi nikt nie klika łapeczek i subików? Pamiętajcie też o subskrypcji, żeby zostawić jednego subskrybera, dlatego że lecimy po milion, subskrybujcie. A ja będę sobie sprawdzał, będę patrzył, kto subskrybuje, a kto nie. Dobra, a my teraz mamy 0 pieniążków na koncie. 0 kasy, nic nie mam. <laughs> Dobra, wezmę coś, kliknę tutaj. O, kliknąłem, zbudowałem coś. Wow, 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 produkuję. Ej, czekaj, klikam teraz myszką. Produkuję coś, patrzcie, to leci, to karma, karma dla kota, jest, zarabiam, zarabiam z karmy dla kota, yo! Zarobiłem $6, wow, bogactwo, miau, miau. <laughs> Mamy, cieszę się kotkiem, oh yeah, zarobiłem kasę, jest, jest, jest. <laughs> Okej, klikamy dalej, klikamy dalej. Pff, nawalamy, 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 niech leci karma dla kota, karma dla kota, musimy klikać. A wy kliknijcie łapeczkę, pamiętajcie, i subskrypcji. Dobra, teraz nawalamy, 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 to leci, patrzcie, mnóstwo leci, mnóstwo, mnóstwo, teraz tutaj. Wow, ile zarobiłem? I jest 60, wow, ile kasy teraz zbieramy i boom, mam. Okej, kupujemy teraz ściany, albo mogę sobie kupić buy second dropper. O, ej, pojawił się następny. Ulala, dobra, mamy teraz tutaj, weźmy, kupmy. O, ściany, co? Nie mam kasy. Pokazuje, że nie mam pieniążków. No nie, ładowało mnie, nie mam, muszę tutaj klikać, chcę kasę. W sensie, no, muszę tutaj na karmie. Mam na razie dwa. Dobra, mamy ile kasy? 146. Bierzemy tą kasę. Okej, mogę zabrać? Wziąłem. Okej, mam całą kasę i następnie kupujemy ściany. Jest, mam ścianę! Wow, ale fajnie to zaczyna wyglądać. Tak, chcę być najlepszym kotkiem. A zaraz pójdę do innych kotków, zobaczyć, jak oni mają. A wy, widzowie, możecie wejść na moją grupę. Miau! Wejdźcie na moją grupę, czekam właśnie z grupą na was. O tutaj, możemy wspólnie pograć właśnie w te gry razem. Także wpadajcie na moją grupę SmileSlow Team, która tutaj się tak nazywa i tam też są moje koszulki, które możecie mieć i wy. Ubrać sobie ją, kupić, zabrać. Także wpadajcie, linki macie w opisie do moich grup SmileSlow Team i koszulek na Robloxie. Na Robloxie, jak i w prawdziwym życiu. Dobra, i teraz tutaj biorę kasę, 85 już zarobiłem. Klikamy, klikamy, jeszcze więcej, jeszcze więcej, żeby to leciało, jeszcze potrzebuję więcej kasy, więcej kasy. Dobra, leci to. Okej, i teraz sobie możemy kupić Buy Converter. Uwaga, kupiłem, jest, mamy płotek. Oh yeah, płotek jest, płotek jest. Golden Mega Dropper. Ej, mogę kupić jakiś golden złoty zakraplacz. Ej, kupię to. Za Robuxy 75 wydam. Okej, wydałem 75 Robuxów, to mało. Wow, co ja, patrzcie, mam złoty.
Ej, dobra, on będzie fajnie produkował złoty, lepszy. Ile mamy kasy? 300 już mamy, dobra, bierzemy. Okej, bum, wziąłem kasę, mam 300 i kupujemy teraz kolejny. Okej, 3 dropery, 4 mam razem, bo ten złoty jest to 4. Teraz mamy buy dropper za 200. Okej, kupiłem, patrzcie, 5 i mam już 2%, patrzcie, do 2%, ale musimy dojść do 100%, do 100. Czyli musimy dojść aż do samego końca tutaj, do samego końca. Czy mi się uda? Oglądajcie film do samego końca. Zobaczymy, czy dam radę kotkiem wybudować największą potęgę. Dobra, nawalają, teraz kupię, jeszcze tutaj klikam, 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 patrzcie, jak to leci po lewej stronie, jak szybko. Ale leci karmy, patrzcie, mnóstwo, miau, karma, miau, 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 tak do karmy i zarabiamy właśnie z tej karmy. Zbieramy 1600, 1667, ale to leci, ale to leci, ale to leci, bierzemy kolejny dropper, jest, patrzcie jaki. A teraz bierzemy kolejny dropper, dobra, i następny, pom, yo, ale super, dobra, kozacko moje się rozwija, 4% już mam, jest, klikamy, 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 dobra. A ja idę się przejść, ja idę na chwilę się przejść, zobaczyć, jak tam u tych, u innych kotków. Dobra, idziemy. Tutaj mamy jakieś czerwone. Miau, kto tutaj jest? Ej, tu jest jakaś Livia. Miau, u, też ma dropery fajne. Miau, cześć, siemka.
Miau, cześć.
O, jaka jesteś ładna, chcesz się zapoznać?
Dziękuję.
Chcesz się zapoznać?
No chcę. A masz ładny domek?
<laughs> Mam, ej, ty też masz fajny, tylko też taki mały na razie, taki mały masz.
Ja dopiero się wprowadziłam. Zobacz, tu jeszcze pudełka mam nierozpakowane.
A, dopiero się wprowadziłaś, rozumiem, ojeju, dobrze. Ej, idziesz ze mną sprawdzić na inne domy? Może się przejdziemy wspólnie na spacer, co?
No?
Pójdziemy?
Tak, chcę poznać sąsiadów.
Okej, chodźmy razem. Dobra, idziemy, idziemy poznać innych sąsiadów. Tutaj ktoś ma... Ej, co to jest? Tu możemy wejść? Wskakuję, wskakuję, patrz, skaczę, skaczę, pół! O nie, nie dałem rady.
Wow.
Jak tu wskoczyć? Tutaj mam jakąś gumę.
Wow.
Ej, trzeba tutaj wskoczyć do góry, patrzcie.
Oj.
Hu, ale ciężko jest, żeby tam wskoczyć. Dobra, jak to zrobić teraz tutaj?
O nie.
Okej, hops! Jestem, prawie, prawie byłem, prawie byłem. Ej, to jest mega ciężkie. Dawaj, skaczę trochę.
Ej, może ja cię muszę podsadzić.
Hops, patrz, prawie dałem, no. Ej, to weź mnie podsadź. Na głowę, na głowę, dawaj. Teraz 3, 2, 1.
No?
Teraz jest, dzięki, dzięki. Ale teraz byś musiała wejść jakoś. Spróbuj wejść.
O nie.
Skakuj, wskakuj. Aj, prawie.
No nie!
<laughs> Uwaga, skaczę, skaczę.
Mam za krótkie łapki.
Puu, jestem, jestem. Yo, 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 teraz tutaj.
Co tam jest? Co tam jest?
Hops. Skaczę, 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 teraz do góry. O, nie, nie spadłem. Ej, to jest ciężkie, żeby tam wejść na górę. Jak tam wejść na górę? Czekaj. Hop, nie, nie da rady, tam jest meta, ale tam nie da rady. Ale mam SmileSlow Kuku jest napisane. Ej, dobra, chyba zarobiłem kasę. Okej, chyba zarobiłem. No, idziemy dalej, idziemy dalej, miau, miau, miau. Dwa kotki idą sobie, dwa kotki.
Szybko!
O, tu jest jakieś czerwone.
Uuu, czerwony domek.
Miau, cześć.
Miau. O, hejka.
O, jest kolejna. Cześć.
Cześć.
Chcesz dołączyć do naszej ekipy? Jesteś ładnym kotkiem.
No pewnie, że chcę.
Zbudujemy najlepszy koci dom. Chodźcie do mnie, to wam pokażę. Ale masz fajnie na dole też. Wow, na dole też masz super.
Dzięki, powoli się rozkręcam.
Ej!
Buduję swój wymarzony domek.
Właśnie widać. Ej, dobra, to z nas trzy kotki są. Chodźcie tutaj, chodźcie do mnie. Ej, to może zrobimy właśnie, skoro trzy kotki są tutaj, to właśnie... Ej, gdzie jest trzeci kotek? Halo? Miau, trzeci kotek.
A tutaj sorki, bo ja myślałam, że to ty. Już jestem.
Ej, dobra, trzy, patrzcie, jest trzech słodkich kotków. Spróbujemy, kto będzie miał najlepszy dom. Kto z nas, tych kotków, zrobi najszybciej pieniądze i najlepszy koci dom w Roblox. Weźmy teraz, się ścigajmy za 3, 2, 1, start! Teraz, dawajcie, dawajcie, dawajcie!
Szybko!
Dobra, ja biegnę.
Miau, szybko, szybko, szybko! Miau, zobaczymy, kto będzie miał najlepszy domek.
Szybko, szybko, szybko! Mój dom będzie najlepszy!
Najlepszy domek.
Ja też buduję szybko, będę miała czaderski.
Nie, bo mój będzie najlepszy, mój będzie najlepszy.
Mój będzie mój, będzie najlepszy czerwony.
Mam 20 tysięcy! Zabieram kasę, zabieram kasę, patrzcie, wziąłem kasę, jest! No teraz dajemy tutaj.
Ale ja mam pieniążków dużo!
Kolejny kupuję, dobra, musimy kupić.
Ja też mam dużo, właśnie przeszłam przerwę.
Ja też mam bardzo dużo, wszystko kupuję, wszystko kupuję, po prostu patrzcie, jaki jestem bogaty.
Haha. Ja już mam lasery z przodu, że nikt do mnie nie wejdzie.
Bum!
Jestem bogaty!
Mam lasery.
Jestem mega bogaty, mega bogaty. Też mam lasery, też mam lasery, patrz, mogę.
Ja też mam lasery.
O.
Okej, teraz tutaj daję.
Dobra, szybko, szybko, szybko robię.
Wydaję mnóstwo kasy! Bardzo dużo kasy dajemy. Teraz tutaj kupuję, uwaga, teraz tu kupuję. Teraz tutaj sobie kupię, pu, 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 ale kasy wydaję, mnóstwo kasy idzie.
Miau, robimy.
Jo, ile droperów, patrzcie, mój domek będzie najlepszy, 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 mój domek będzie tylko najlepszy.
Mój będzie najlepszy, ja już mam tyle kasy zbieram, że ty tyle nie zbierasz.
A co to jest? Ej, tu dwa razy pieniądze mogę kupić. Ło, dwa razy pieniądze?
A dobra.
Może to kupię później. Dobra, idziemy teraz tu, get.
<gasps> O nie!
Ile to kosztuje? 49 robuxów? Nie, to za dużo. Dobra, uwaga, teraz tu, okej, biorę, jest, kupuję teraz tu. Pu, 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 pu. Patrzcie, ile kasy jest. 14% już mam, patrzcie.
Będę pierwsza.
Ja mam pomysł, kupię to, kupię to, kupię to. Wiecie co? Kupuję za Robuxy, kupuję to za Robuxy. Uwaga, wydam teraz 250 Robuxów, to jest dużo. Kliknijcie łapeczkę. <laughs> Kliknijcie łapeczkę i subika. Uwaga, wydałem 250 Robuxów. Yo, ale dużo kasy poleciało. Dobra, i może wydam jeszcze na nich, żeby ich może... Ej, patrzcie, mogę trollować.
O!
Ej, tu jest trolls. Będziemy mogli ich strollować. <laughs> Haha, mamy różne trolle. Patrzcie, możemy zrobić fling, shrink. Ej, dobra, wezmę to, żeby byli wszyscy mali.
Robimy.
Uwaga, shrink. Mamy 25 robuxów. Zmniejsz wszystkie koty. Ej, kupuję, patrzcie to. Uwaga, uwaga, za robuxy. Lecą robuxy moje ostatnie. Co się stało? Bo jaki mały. Ej, co jest?
Masakra, co mi się stało z głową?
Co się stało z kotem? Lol. Ej, mega dziwne to jest. Nadajemy teraz tutaj, uwaga, uwaga, ile kasy mam? Yo, ile kasy? Wszystkie koty zmniejszyłem. Co jeszcze mogę zrobić trolla? Scare, przestraszyć mogę jeszcze. Okej, 99 robuxów. Mogę rain money. Mogę zrobić deszcz pieniędzy za 25. Ej, deszczowe pieniądze, dobra, daję. Deszczowe pieniądze wszystkim, deszczowe pieniądze. Wow, lecą! Ej, ile kasy!
Ile kasy Jestem bogata,
Ej, dostałam tyle
Ile
bogata!
kasy!
kasy, ej, ile kasy wszystko wleciało, serio?
Ile kasy dostałam?
Wy też dostaliście?
Dzięki!
Ale dostałam dużo
Woo!
Ej, to dzięki mnie,
pieniędzy!
Mogę teraz się wybudować!
to dzięki mnie było, to dzięki mnie było. No teraz tutaj, bum.
Dzięki!
Teraz tutaj dajemy.
Dzięki, dzięki.
Okej, idę kasy mi nie starczyło, nie, znowu kasy nie ma, muszę dać i ta, dół, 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 dół. Klikam tutaj więcej, żeby leciało. Pu, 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 pu. Potrzebuję dużo kasy, nawalamy, nawalamy. No idziemy teraz, 30 tysięcy mam. Yeah, 30 tysięcy, zaraz 800. Robimy dużo kasy, czekaj, może jakiś kolejny dropper może zrobię.
Budujemy dom.
Ja mam 18%. Ile, ej, ile wy macie?
Dobra, klikamy, klikamy.
Dziewczyny, ile macie? Mam 17%, a wy ile macie? Dziewczyny?
Ej, ja mam 14.
15 przy...
A, ja mam 2% więcej, mam 17, 17, mam 17.
Ja mam 15. O nie, muszę cię dogonić, zaraz cię dogonię.
Dobra, jeszcze cię dogonimy.
Mam 17%, idę do góry, już o kolejne piętro, ale super, tu będzie mój magazyn, tu będzie mój magazyn, tak jest. Dobra, idę dalej budować, teraz tutaj wydaję 5000, to kosztuje serio, ile kasy? 30 tysięcy? No nie wytrzymię, serio. 25 życia mogę mieć więcej. Okej, dobra, ale to kosztuje bardzo dużo kasy. Buy box hammer. Lol, nie mam kasy. 100 tysięcy. O nie, nie mam pieniążków. Potrzebuję, żeby więcej pieniążków mi się narobiło. Okej, 30 tysięcy, bum. To mi się ładuje, może jakiś dropper na dole kupię, czekaj. O, mogę zostać innym kotkiem, patrzcie. Mogę być innym kotkiem teraz, zmniejszyłem się na innego kotka. Raczej, tu mogę, o, mogę wyłączyć i można przejść. A teraz chodźcie do mnie, to wpuszczę was, chodźcie.
No
Dobra,
Możecie do mnie wejść.
dobra.
ja idę.
Nabiorę ich, nabiorę ich. <laughs> Przyjdzie, okej.
Ale jak mnie zobaczysz, to ja nie wiem, czy ty mnie poznasz.
Zapraszam, zapraszam, cześć.
Mnie też chyba nie poznasz.
Zapraszam, zapraszam, proszę wejść, proszę wejść.
A jaki ty jesteś kolor, bo ja...
Cześć.
O, nie można!
Ej, no weź puść.
O, zamiałczałeś!
O nie. O nie.
Jest, padł, padł, padł. Przez to nie można przejść. Jo, ale dobre.
Hello?
O, idzie, idzie. Zapraszam, zapraszam, ty jesteś też innym kotkiem.
To ja jestem kotem po robocie. Można wejść?
Kotem po robocie. <laughs> Kot po robocie przyszedł.
Zobacz, co mi się stało.
<laughs>
No.
Haha.
Kot po
Jestem
Cześć.
robocie.
ubrudzony i muszę się umyć.
Przyszłam do was znowu.
Kot po robocie.
Mogę ci ukraść pieniądze?
Nie możesz mi kradnąć pieniędzy, zostaw moje pieniądze, zostaw moje pieniądze.
Ja też chcę. Daj mi, daj mi.
Dobra, idziemy
Daj, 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 daj.
A.
teraz tu. Może bym zrobił...
Co ty mi zrobiłeś? Zobacz, jak ja wyglądam.
Ej, Rain Money to znowu wydam. Wydam znowu...
Tak, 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 daj, daj, daj.
Rain Money robię, Rain Money!
Daj, daj, no daj, daj.
Kasa dla wszystkich, kasa dla wszystkich! Lecimy z kasą, patrzcie, kasa leci!
Ja, jest!
Woo! Dużo kasy!
Jej!
Ale dużo kasy leciało, 99 tysięcy już mam. Dobra, idę teraz tutaj, pum, 100 tysięcy już mam, dobra, yeah.
Pan jest... To ja nie mogę. Ten kot jest tak bogaty, a wiesz, że ty możesz nas zatrudnić?
Dobra, teraz... Okej, bum. Serio mogę was zatrudnić? A w jaki sposób?
No i my możemy ci klikać na dole i wtedy ci więcej karmy się robi.
Ej, dobra, to klikajcie mi, klikajcie mi, możecie...
Nie, ja żartuję, to nieprawda.
Możecie klikać? Ej, serio? To weźcie, klikajcie mi tutaj. Klikajcie mi, pomóżcie mi klikać.
Będziesz miał więcej pieniędzy, po co ja to mówiłam?
Ej, patrz, weź klikaj, weźcie klikajcie we dwójkę.
No, klikam, klikam.
Jo, ile leci, ile leci!
No dobra.
Ej, faktycznie możesz mi pomagać!
Ale zapłacisz mi?
Miau!
Jo, zapłacę wam, patrzcie, ile kasy dostaję.
No ciekawe.
Ale to wtedy możemy tutaj mieszkać.
No właśnie.
Ej, patrzcie, patrzcie, te koty mi pomagają klikając właśnie w dropper i patrzcie, jak oni klikają, to właśnie więcej leci, patrzcie, ile karmy leci, jo, ej, więcej zarabiam.
Miau. No ja jestem pracowitym kotkiem.
Jak mi kasa leci, dziękuję dziewczyny, jesteście wspaniałe.
Zobacz, widzisz? A możesz już zrobić z nas normalne koty?
Jo, ale fajnie.
To wtedy będę lepiej pracować.
A jak to zrobić, ja nie wiem, dobra, uwaga, mam 140 tysięcy.
Ja już jestem normalnym, ale to dlatego, że weszłam w lasery.
144, okej, jestem też normalnym.
Aha.
Dobra, o taki słodkim jestem, dobra, i teraz uwaga, co ja tutaj muszę zrobić? Mogę mieć jakiś hammer? <gasps> Mam jakiś hammer, ej, możemy się nawalać! Jo, jaki hammer mam! Ej, chodźcie na środek, będziemy się bili. Będziemy się bili.
Gdzie? Do góry?
Gdzie jesteś?
Teraz spadam, czekaj, zostaję postać. Ej, można się tutaj nawalać jako koty. I jo, to będzie fajne. Biorę hammer, o, wybieram sobie kotka, odblokowałem.
A gdzie to jest?
Ej, możemy odblokować różne koty, które mamy zablokowane kłódką. Ja odblokowałem nowego kota. Będę kotem wkurzonym. Patrzcie, tu jest kot wkurzony. Ej, teraz będę wściekłym kotem białym. Dobra, uwaga, biorę kota wkurzonego. Po, mam teraz minę wkurzoną. Miau! <laughs> Jestem kotem wkurzonym. Podrapię was wszystkich. Dobra, idę teraz na środek. Czekaj, wezmę ten hammer z góry. Patrzcie, już jest naprawdę wysoki, ale ten jest jeszcze wyższy. A wezmę tutaj sobie, kupię to jeszcze. 50 tysięcy.
Ja jestem na kocie z ośmiornicą na głowie.
Jo! Mam teraz ten, kolejne. Dobra, teraz biorę to, uwaga. Mam więcej życia dzięki tym. Biorę teraz, ok, wziąłem hammer, będę nawalał inne koty. Kupuję, pum!
A co ty chcesz robić?
Dobra, coś kupiłem, co to jest? Mogę wejść do góry. A, tu można przechodzić na dół i do góry. Ale fajne, ale bajer. 20 tysięcy teraz kolejne. Spadam na dół! Miau! Okej, lecimy, zbieramy kasę, 20 tysięcy mam. A kasa się ładuje. Chodźcie dziewczyny, zapraszam was.
No my jesteśmy na środku, dobra, idziemy do ciebie.
Okej, idę, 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 idę już. O, ma, jest. O, masz, pom!
Cześć!
A masz, a masz, a masz, pam!
Co wy tu robicie?
Nie!
Ej, co ty?
Pam! Jest, spadła!
Co ty?
Nie, szybko uciekam, patrzcie, mam. Mogę rozwalać inne koty. Patrz, idzie kot.
To za
A masz!
O ja, ej, co ty
wredny kot.
Pam!
robisz? Ała!
Pam! A masz!
Ała, ała, nie rób!
Rozwalę cię, kocie, poważnie.
Nie, nie, nie.
A masz, dostaję.
Nie.
Pum! O, dostał, patrzcie, dostaję pan, gin kocie, jestem lepszym kotem, jesteś słabym kotem, poważnie. A masz, pum, dostał, pum, jest, zniknął, haha, rozwaliłem kota, jestem najlepszym kotem, yo, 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 yo.
A! Miau.
Ej, a co to w ogóle za pomnik, jak jest jakiś dziwny? Jakiś dziwny, ej, coś tu mamy, daily reward, okej, możemy wejść w to? Ready. O, wziąłem kasę, wziąłem sobie codzienna nagroda. A, nagrodę można mieć.
Mogę cię pogryźć?
O nie, kot jakiś tutaj wszedł. Aj, zostaw mnie kocie, zostaw mnie kocie.
A masz.
A zostaw mnie kocie.
A chodź tu. Ja cię pogryzę.
Nie, nie drapię, nie drapię, szybko uciekamy, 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 uciekamy. Dobra, ej, co tu jest? Patrzcie, jaki on ma wielki budynek. O nie, serio? Ale tutaj do niego nie... Ała, nie można wejść! Nie można wejść do niego. On ma zablokowane, ja chciałbym do niego wejść. Czekaj, spróbuję może przez to wejść.
A, bije to! O nie, zablokowane ma.
Miau.
Unlock, ja wezmę, unlock napiszę. Weź odblokujcie, to jestem wkurzonym kotkiem. Może niech odblokuje. Green, green, ja napiszę, czekaj. Green, unlock, odblokuj, odblokuj. Ja bym chciał tam wejść, ale on ma zablokowane. Lasery, nie można wejść do niego, patrzcie. A, bije od razu! Spadłem z żywopłotu. Nie mogę tam wejść, dobra.
I nie można przez żywopłot?
Nie można właśnie. Ile mam kasy?
O nie.
70 tysięcy. 70 tysięcy pobiorę, okej, elegancko. I teraz ładujemy, tutaj ładujemy. Mam 19%, a wy ile macie?
Ja mam 17.
19.
Ja mam 18.
A, jestem lepszym kotkiem, jestem lepszym kotkiem. Ej, mogę coś kupić na dole? Trzeba idę zobaczyć. Czy mogę coś tutaj kupić? Tutaj nie, z tej strony też nie, pod na dole też nie, tutaj też nie. Teraz, czyli tutaj nie mogę, ale mogę być takim kotkiem czarnym. Dobra, czyli na dole już więcej nie mogę kupić rzeczy. Okej, to musimy iść na górę. Czekaj, coś tutaj jest? A, tu są miecze. Wow, za 100 robuxów można kupić. Jo, ej, nie wiedziałem o tym, że tyle. I za 80 robuxów, za tego. Ej, dobra, widzę, jak klikniecie dużo łapeczek w górę, to to wszystko kupię. Dobra, idę do góry, szybko zasuwam. 28 tysięcy biorę i teraz do góry zasuwamy.
Ja jestem w swoim domku.
Miau, miau. Ile to kosztuje to? 50 tysięcy, 100 robuxów, 100 tysięcy kasy. Serio? Aż tyle? Dużo pieniężków. O, ktoś tu jakiś kot jest. Ej, wypadł ty kocie, wypadł ty kocie, wypadł ty kocie.
A nie! A masz!
Ała, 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 dostaję, o nie, nie, bije mnie, bije mnie.
A masz!
Ej, ty kocie w moim domie, patrzcie, ała, ała, dostaję, dostaję. Rozwaliła mnie w własnym domie, patrzcie, co mi zrobiła. Wkurzyłem się.
Teraz to mój dom.
O nie, tak być nie może, tak być nie może. Czekaj, idę szybko, idę szybko, teraz ja jej zaraz walnę, nie? Biorę ten hammer, biorę ten habel. Dobra, biorę, biorę, chodź tu, chodź tu, chodź, będzie nawalanka. Gdzie ona jest, gdzie ona jest? W moim domie tutaj się szwenda, chodź tu, ja cię walnę zaraz, ty kocie jeden.
Gdzie ty jesteś?
Chodź tu, a tutaj, a masz!
To mój dom teraz! A masz!
A masz! A masz, bijemy się, dostaję.
Ała! A masz!
Fu, jest, rozwaliłem ją!
No nie!
Haha. A szybko muszę teraz tutaj, okej, dam na czerwono. Nie ma wstępu, nie ma wejścia. Dobra, idziemy teraz, zbieramy. Pół robuxy, mam 200 tysięcy, idziemy kupić dalej. Idziemy kupić wyżej, zaraz będę miał 20%. A jak u was idzie? No, a teraz tutaj przychodzę i...
Ja mam 18 cały czas, bo nie starczy mi kasy na tą górę.
Bum! Jest! Kolejne ściany! Jest!
O, mam!
Pum! Pum! Ej, kolejny dropper będę miał!
Mam. Ja też już mogę odblokować.
<gasps> Kolejny! Dobra, 50 tysięcy.
Uhu!
Yo, ej, dobra, kolejny będzie zarabiało mi kasę.
Jakie to drogie wszystko!
Patrzcie, jakie to wysokie jest!
Bardzo to drogie. Mnie nie stać na nic.
Ej, ale on jeszcze jest wyższy. On jest jeszcze wyższy, no nie serio. Ale ja jestem drugi najwyższy, ja jestem drugi najwyższy na mapie. On jest ten pierwszy, ja jestem drugi. No ale zawsze coś, nie? Dobra, ej, mogę wszystkich rozwalić? Nukę, serwer jądrowy. <gasps> Wszystkich bym rozwalił. <laughs> Ej, ciekawe, czy domy bym też rozwalił. No jestem właśnie ciekawy, beluga, bo pewnie to działa na nich. Powiadomienie o spamie beluga skacze. <laughs> Ej, może coś bym zrobił. Flink. A co to mam? Wszyscy uciekają. O, wszyscy uciekają, wezmę to kupię. Uwaga, uwaga, za Robuxy. Stać mnie jeszcze za resztki Robuxów kupuję. Uwaga, wszyscy uciekają, klikuję i troll, troll, troll. Patrzcie, co ja zrobiłem!
jest?
Wszystkich wywaliłem, wszystkich wywaliłem w górę.
O nie!
Wszyscy padli, wszyscy padli, wywaliłem was z góry. Ale ich strollowałem, ale ich strollowałem. No idziemy teraz tu, dobra, i teraz bierzemy dropper.
Mój dom! Gdzie jestem?
Jest, mam dropper, mam kolejny dropper, mam kolejny dropper, który mi zarabia.
O.
Okej, patrzcie, patrzcie, zarabia mi. Okej, robi, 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 robi karmę kolejną.
No i ty zobacz.
Dawaj mi karmę, dawaj mi karmę. A teraz idziemy tutaj, dobra.
Ale to wszystko drogie.
<laughs> Jest bardzo drogie.
Otwórz mi, chcę zobaczyć, co ty tam masz u góry.
Okej, 20 tysięcy, dobra. O, przychodzi do mnie kotek. Czego ode mnie chcesz, kocie? Czego ode mnie chcesz?
Otwórz, pokaż jak masz.
Nie pokażę ci.
Miałeś mi zapłacić za robotę, nie zapłaciłeś mi.
Jestem wkurzonym kotem, nie wpuszczam żadnych kotów innych.
Nie zapłaciłeś mi za robotę.
Mi też nie zapłaciłeś, zaraz się zemszczę drugi raz.
Dobrze, wpuszczę cię, proszę bardzo. O nie, nie masz wstępu. Nie masz wstępu tutaj, dobra. Ej, a on ma zamknięte.
Nie będę tutaj już pracować, przyszłam po wypłatę.
On ma zamknięte.
Dawać mi moją kasę.
Jak tu wejść do niego? Kicia, ona...
Dawać kasę.
Czekaj, jak się nazywa? Kicia? Kicia meu. Kicia, wpuść mnie! Można przejść tu jakoś kicia, miał, miał, miał. Może tutaj rady tak, tędy, uwaga, czekaj, przez płot. Patrz, przeszedłem, nie, rozwaliło mnie! Nie można wejść. Ja chciałem wejść tam, ale ma zamknięte, nie można wchodzić.
Hihi, okradam cię.
Nie? Jak mnie okradasz?
Miau.
Jak mnie okradasz?
Okradam cię.
Ej, zostaw to, zostaw moje...
Aha, okradam cię.
O nie, okradnie...
Zostaw mnie! Zostaw!
Kradnie moją karmę. Dobra, szybko biegnę po hamera, zaraz się z nimi rozpatrzę.
Szybko, szybko.
Nie, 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 dobra, biorę.
Teraz mogę zbudować sobie. Idę do mojego domu.
Dobra, biorę, ale cię wypędzę z tego domu, wypędzę cię. Gdzie ty jesteś?
Ja już uciekłam, <laughs> haha, mam kasę.
Gdzie ty jesteś? Wypędzę cię! Chodź tu, chodź tu, ty kurde, ja się zaraz wkurzę.
A, nie wejdziesz, bo to mój dom.
Gdzie to jest?
<laughs>
Wpuszczaj mnie, wpuszczaj mnie, wpuszczaj mnie. A masz.
Ja mieszkam w czerwonym domu,
Ej!
Po, po, po,
haha.
Ty pomyliłeś domy!
ała, nie dostałem. <laughs> Przekręciłem się.
To mój dom!
Będzie mnie stać teraz, idę budować.
Dobra, mam 21%, okej, zaraz skończymy, zobaczymy, kto będzie miał najwięcej procentów. A tyle Robuxów wydałem.
Dobra.
Dobra, uwaga, uwaga, teraz tutaj, boom, 100 tysięcy będę miał. Uwaga, 50, pół, jest kolejne, jest 3 nowe dropery. 22% mam, a ile wy macie? Ile macie?
19!
19.
Jest, mam najwięcej, 22%, oh yeah, oh yeah, oh yeah, dużo mam, bardzo, bardzo dużo mam i więcej kasy mi zarabia.
O nie!
Uwaga, idę teraz zobaczyć na dół, idę.
Jakie to drogie wszystko.
Wow, jak skoczyłem, ej, skoczę z góry, chodźcie do mnie, skoczymy we trójkę. Dawajcie do mnie, dawajcie do mnie, skoczymy, to będzie fajne.
Dobra.
Patrzcie,
Biegnę.
Dobra.
mam 26 tysięcy, okej, wezmę.
Niech ci będzie.
Biorę kasę. Chodźcie za dół, chodźcie za dół, skoczymy, patrzcie jak ja skaczę, wziął, wziął, do góry, do góry. Teraz tutaj, uwaga, teraz tutaj wejdę, pum.
Idę. Chodzę.
Chodźcie, da, jak najwyżej się da, tutaj. Okej, tutaj trzeba wejść, dobra.
Dobra, idę.
Tu już wyżej chyba nie da rady, cześć, spróbuję jeszcze, może da radę. Uuu, jestem, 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 da radę, patrzcie, jestem prawie najwyższym kotem, tylko ten mnie prześciga.
Wow! Jak ty...
Patrzcie, chodźcie do mnie, tutaj jestem. Musicie wskoczyć, o, dobrze, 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 patrzcie.
Jestem, miał. Jak tam skoczyć?
Tu trzeba na to. Uwaga i skaczemy.
O nie!
3, 2, 1, na dół, dawaj!
O nie, nie mogę!
Pff, jak walnąłem, ju!
Na wełnę!
Jak ja skaczę sobie.
Kłębuszek wełny.
Opa!
A jaki mały domek tutaj jest, albo taki duży. Widzowie, jak wam się podobało, wpadajcie też na mój sklep, zobaczyć właśnie nowy zestaw plakatów, który czeka na was i na moją grupę SmileSlow Team.
Jaki ty masz duży.
Czekam na was na grupie, do której możecie dołączyć, wejść na SmileSlow Team i tak samo pamiętajcie o moich nowych koszulkach. Na Robloxie i w prawdziwym życiu. Te linki macie w opisie, czekam na was. SmileSlow Team! Nowe kubki też leciały! SmileSlow Team! SmileSlow Team!